Także cześć wszystkim, dzisiaj jestem u mojego fizjoterapeuty, jak widzicie, i chciałam po prostu przedstawić, do kogo dzisiaj przyszłam i pod czyją jestem opieką fizjoterapeutyczną.
Cześć, jestem fizjoterapeutą, nazywam się Magdalena Żmuda i można mnie znaleźć we Wrocławiu przy ulicy Hallera w gabinecie fizjoterapii stomatologicznej Seweryn. Zajmuję się głównie terapią stomatologiczną, w tym się specjalizuję, ale jak najbardziej można się zgłaszać też z innymi dolegliwościami, czy to zaburzenia wady postawy, czy dolegliwości bólowe w obrębie całego ciała. Stronę. Ja sobie odmierzę, jakiej długości potrzebuję tej przyciąć. Okay. I mamy w ten sposób.
I że są takie paseczki.
Jeszcze w ten sposób drugiego obok. Piętro twarzy, nie?
No, no tak.
Jakby może nie na same żwacze, no bo dalej chcemy stosować limfatyczny, tak?
No, na, limf, na układ limfatyczny, no. No, ale też siniaki mi na później wychodzi trochę.
Będziemy oklejać w okolicy węzła chłonnego, delikatnie pod oczykiem. I tak każdy teraz paseczek sobie po kolei będziemy przyklejać bez żadnego naciągania. Głowa też w takim neutralnym raczej ustawieniu. Po wyjściu ze szpitala, jak już pacjent jest w domu, to nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby sobie nawet samemu taką aplikację wykonać. Konsultujemy po prostu z lekarzem prowadzącym, nie?
No, to prawda.
Więc dobra, na wysokości tutaj stawu skroniowo-żuchwowego sobie znowu bazę przyklejamy.
Fajnie.
I teraz każdy paseczek po kolei będziemy przyklejać tutaj blisko nosa.
To możesz teraz, jak będziesz kleić, opowiedzieć o tym naklejaniu, że...
Ok, to tak, tejpy nie są dla ozdoby, tejpy służą temu, żeby zadziałać albo na mięśnie, czyli jest aplikacja mięśniowa, wspomagamy funkcję i pracę danego mięśnia, albo może być, tak jak tutaj w Twoim przypadku, aplikacja limfatyczna. No i naszym tutaj głównym celem jest ułatwienie odpływu tej chłonki, obrzęku, albo może być chociażby aplikacja stabilizacyjna, na przykład u pacjentów, którzy są po skręceniu stawu skokowego, jest jakaś hipermobilność, może jakieś nawykowe skręcenia, no to wtedy możemy zastosować też plastry w takim wydaniu stabilizacyjnym, więc to wszystko zależy od celu. No, od celu.
Moja, moja ulubiona odpowiedź, to zależy.
To zależy. Są takie drenaże limfatyczne i można to wykonywać u specjalistów, fizjoterapeuty, ale pacjent też jest w stanie samodzielnie coś takiego przeprowadzić, więc mnóstwo jest różnych filmików instruktażowych, czy, czy nawet mm, Na, na Instagramie pokazane jest, w jaki sposób możemy mm, samemu wykonać taki drenaż.
Mhm. Mhm.
Jest to bezbolesne yy, i delikatnie pracujemy na tych tkankach. Yy, powinien to zajmować dosłownie kilkanaście minut taki masaż.
Mhm.
I można też wykorzystywać różne przyrządy do tego, nie wiem, kamień gua sha, jakiś roller, paluszki, więc zazwyczaj też bez żadnego poślizgu, nie?
Mhm. Mhm.
Na, na suchą skórę, tak żeby delikatnie sobie te tkanki pracowały. Bóle głowy, bóle odcinka szyjnego, w ogóle dysfunkcje w obrębie głowy i szyi, to jest taki częsty, częsty powód, z którym pacjenci się zgłaszają. Jeżeli mówimy tutaj bardziej w okolicy tego stawu skroniowo-żuchwowego, to też, też jest szereg różnych objawów typu właśnie jakieś trzaski, klikanie, przeskakiwanie, dolegliwości bólowe w trakcie jedzenia, gryzienia, ziewania, ale też pacjenci, którzy po prostu są przygotowani do leczenia czy to ortodontycznego, protetycznego,
Mhm. Mhm.
co jeszcze?
Czy mhm.
Bruksizm na przykład, też dosyć, dosyć częste teraz zjawisko.
Też słyszałam, że niektórzy jak mają mieć wyrwane ósemki, to czasem jest problem po wyrwaniu ósemek z mobilnością, z otwieraniem żuchwy i żeby to też rozpracować, nie?
Też, tak, tak, też można.
Już?
Generalnie, mhm.
Mhm.
Generalnie po zabiegu ekstrakcji to jest e, naturalne, że może wystąpić taki szczękościsk, ale e, jeżeli on nie ustępuje po kilku dniach, to wtedy warto się zgłosić do e, fizjoterapeuty, żeby te tkanki rozluźnić. Warto przed zgłosić się, bo też każdy taki zabieg po prostu jest dla pacjenta dużym wysiłkiem, więc wtedy też pacjent czuje się też dosyć pewniej.
Mhm. Mhm.
Specjaliście łatwiej się pracuje z takim pacjentem, jeżeli mamy odpowiedni zakres na przykład ruchomości i pacjent nie zgłasza w trakcie żadnego bólu, w trakcie zabiegu, nie?
Mhm.
Więc
Tutaj Karolina z montażu. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam Was do mojej fizjoterapeutki.